Implant jest czymś, co zastępuje zęba. Implant składa się z dwóch części. Z tej części, która odtwarza korzeń zęba, to jest właściwy implant, i z korony, która odtwarza koronę zęba, czyli to, czym gryziemy, to co widać ponad jamę ustną. W swojej praktyce stosuję kilka rodzajów implantów. Przy ich wyborze kierowałem się ich jakością. Są to sprawdzone firmy, uznane marki. Stosuję implanty tytanowe oraz cyrkonowe. Do implantów tytanowych, które stosuję, są to implanty koreańskie oraz szwajcarskie. Natomiast implanty cyrkonowe są to implanty niemieckie. Zacznę od przeciwwskazań. Tak naprawdę tylko kilka poważnych jednostek chorobowych ogólnoustrojowych, poważnych chorób dyskredytuje pacjenta z możliwości wykonania uzupełnienia na implantach. Tak naprawdę przeciwwskazań jest tak mało, że nie chcę się na nich spodziewać, bo znowu wskazań do wykonania implantów jest bardzo wiele. To znaczy na dzień dzisiejszy, w obecnych czasach współczesna literatura mówi wprost, jeżeli ktoś już utracił własnego zęba, to najlepszym możliwym rozwiązaniem dla zastąpienia tego zęba jest implant. Jeżeli pacjent nie posiada żadnych przeciwwskazań do wszczepienia implantów, a na podstawie badania oraz wykonanego zdjęcia pacjent w 100% kwalifikuje się do tego typu zabiegu, to jest ma odpowiednią objętość tkanek twardych i miękkich, czyli posiada odpowiednie dziąsło i kość oraz odpowiednią przestrzeń w zgryzie, sam zabieg wszczepienia implantu trwa 15 minut. Czasowym przeciwwskazaniem do wykonania implantu może być brak kości. Wtedy procedura implantacji, czyli wszczepienie implantu, powinno być poprzedzone zabiegiem regeneracji kości. Tak? Czyli wcześniej, jako pierwszą procedurę chirurgiczną wykonujemy regenerację kości, aby odtworzyć brakującą kość, aby w przyszłości było w co wszczepić implant. Wszystko jest bardzo mocno indywidualne, wszystko zależy od konkretnego przypadku, od konkretnego pacjenta. Tak? U jednego pacjenta nie ma problemu, żeby implant mimo pewnego zaniku kości i tak wprowadzić, ze względu na możliwość przekierowania przyszłej pracy protetycznej, czyli koronki. Wtedy nawet brak kości nie jest przeciwwskazaniem do wykonania implantu. W pewnych przypadkach może być tak, że jest możliwy zabieg wszczepienia implantów z natychmiastową regeneracją kości. Natomiast przy całkowitym braku kości niestety najpierw będzie potrzebny zabieg regeneracji kości, czyli odtworzenia objętości tkanek twardych dla implantów, a dopiero potem implantów.
Implanty są prawie jak własne zęby. Nie mogę powiedzieć, że implant jest jak własny ząb, jednak mimo wszystko podlega pewnym ograniczeniom. Implanty nie są unerwione. Niemniej jednak w porównaniu do poprzedniej metody odtwarzania zębów, czyli mostów, które stosowano kiedyś w przeszłości z dużym powodzeniem, na dzień dzisiejszy implanty o wiele są wygodniejsze do oczyszczania. Komfort życia też jest o wiele lepszy ze względu na nieblokowanie wielu zębów ze sobą. Ponadto wykonanie mostu wymagało oszlifowania zębów. Niestety szlifowane zęby często gęsto obumierały i dzisiejsi pacjenci, których mosty funkcjonują do dnia dzisiejszego w sposób prawidłowy, ich zęby wymagają leczenia. Często takie prace po kilku latach są do wymiany albo zęby pod tymi mostami są do leczenia kanałowego. W przypadku implantów ten problem nie występuje, ponieważ zęby otaczające brakujący ząb nie wymagają oszlifowania. Leczenie implantologiczne nie boli. Sam zabieg nie boli, ponieważ odbywa się w znieczuleniu. W mojej praktyce stosuję odpowiednio mocne i dobrane znieczulenia pod pacjenta. Ponadto stosuję protokół farmakologiczny, to znaczy pacjent już przed wszczepieniem implantu otrzymuje ode mnie leki na receptę, które działają przed zabiegiem, w trakcie zabiegu i po zabiegu, nie dopuszczając do bólu. W zależności od skali zabiegu, od rozległości zabiegu, pacjent dostaje odpowiednio dobrane do niego zalecenia pozabiegowe. Przy każdym zabiegu chirurgicznym, nawet najmniejszym, trzeba liczyć się z tym, że pierwsze 2-3 dni pacjent ma prawo czuć się obolały i opuchnięty. Zawsze powtarzam pacjentom, że na ból są leki, w związku z tym nie boli. Odpowiednio przepisane środki farmakologiczne zapobiegają bólowi, natomiast odpowiednie troszczenie się o ranę pozabiegową pozwala zazwyczaj uniknąć dużej opuchlizny. W swojej praktyce wprowadziłem ponad 1500 implantów. Wszyscy pacjenci tak naprawdę są zadowoleni z tego leczenia. Mogę powiedzieć tak, sam implantów nie mam, natomiast z tego, co opowiadają mi pacjenci, mówią tak, że zabieg implantacji był o wiele mniej dotkliwy niż zabieg ekstrakcji. To, co ja mówię pacjentom przed wprowadzeniem implantu, że implantacja jest to zabieg odwrotny do usunięcia zęba. Zęba z buzi się wyciąga, implant do buzi się wkłada. Niemniej jednak pacjenci powtarzają mi to na wizytach kontrolnych, że spodziewali się o wiele gorszych dolegliwości, o wiele gorszych powikłań. Mówią tak naprawdę standardowy ich tekst. Na drugi dzień już nie musiałem brać leków przeciwbólowych albo nie wziąłem ani jednej tabletki, którą mi pan przepisał.